W niecodziennym miejscu i z udziałem wyjątkowych gości Narodowy Bank Polski postanowił powiadomić o najnowszej emisji dla kolekcjonerów. Wybór padł na jeden z zabytkowych tramwajów sprzed ponad pół wieku, jeżdżący trasą przez centrum Warszawy.
Jest to tramwaj wyprodukowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, także już ma sześćdziesiąt lat. Obecnie głównie jeździ w wakacje na linii zabytkowej. Tramwaj N jeden posiada tak zwaną korbę. Od zera w prawo rozpoczynamy jazdę, natomiast od zera w lewo zaczyna, rozpoczynamy hamowanie. Ma też nastawnik jazdy do przodu, na zero lub możemy jechać do tyłu. Poza tym jeszcze jest tak zwany brek. Jeżeli go zakręcimy, powodujemy to, że tramwaj nie będzie się staczał, jeżeli jest na jakichś nierównościach.
Bohaterami wydarzeń byli uczniowie jednego z warszawskich liceów, a gościem honorowym, który ujawnił szczegóły i zaprezentował kolekcjonerską nowość, był prezes N B P.
Chcemy poprzez tego typu wydarzenia przypominać ważne postacie, ważne fakty w historii. Szczególnie wśród poetów e, ważną rolę odgrywał Juliusz Słowacki. Był on, e, był on jednym z najważniejszych poetów romantyzmu, jednym z trzech wieszczy. Dlatego ten poeta jest dla nas tak ważny, dlatego mam szczególny zaszczyt i przyjemność dzisiaj zapowiedzieć banknot, który jest trzecim z kolei banknotem kolekcjonerskim i który będzie na pewno odgrywał ważną rolę w edukacji.
Bierzemy udział w tej akcji dlatego, że jesteśmy z Liceum imienia Juliusza Słowackiego, liceum o długiej tradycji i dlatego Narodowy Bank Polski poprosił nas, żebyśmy pomagali w tej, w tej akcji dotyczącej banknotu. Myślę, że akurat nasza klasa druga B została wybrana, ponieważ jest to klasa o profilu bankowym.
Będziemy po prostu jeździć tramwajem po Warszawie, zatrzymywać się na przystankach i rozdawać broszury promocyjne i zachęcać ludzi do zdobycia tego cennego banknotu.
Na pewno wyróżnia się od innych banknotów, tych, tych, którymi na co dzień płacimy w sklepach. Myślę, że nawiązuje swoją kolorystyką, estetyką do banknotów z, z lat międzywojennych.
Postać Juliusza Słowackiego na tle jego dworku leżącego na kresach ówczesnej historycznej Rzeczpospolitej, bo Polska, jak wiadomo, była wtedy pod zaborami, dzisiaj na Ukrainie. I znany wizerunek poety. Wydaje się być to jedna z bardziej interesujących kompozycji naszych banknotów.
Po krótkiej konferencji czerwony tramwaj z uczniami na pokładzie wyruszył z misją informacyjną. Banknot kolekcjonerski z Juliuszem Słowackim został wyemitowany z okazji dwusetnej rocznicy urodzin poety. Od dwudziestego trzeciego września będzie sprzedawany w oddziałach N B P w cenie dwudziestu dziewięciu złotych za sztukę.